Cześć, z tej strony Kris. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać niecodzienne zdarzenie, które doświadczyłem w Train Simulatorze. Słuchajcie, miałem nagrać dla Was trasę Frankfurt S-Bahn Rhein, by ją Wam pokazać, bo uważam, że trasa jest warta uwagi, więc zasiadłem za sterami DB423 i odpaliłem maszynę. Niestety załączyłem systemy bezpieczeństwa, w tym SIFę, która w 423 czasami lubi się blokować. No i właśnie tym razem coś się popsuło, SIFA się zblokowała i pociąg jeszcze na stacji się zatrzymał. No i ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, gdy wyjrzałem na zewnątrz, zobaczyłem tabuny pasażerów. Słuchajcie, masy, setki. Przetarłem oczy normalnie ze zdumienia, bo takiej liczby pasażerów to ja nawet nie widziałem w godzinach szczytu w TSW2. Wyglądało to no, jakby jakiś szalony naukowiec pomylił przyciski i sklonował nam tysiące pasażerów. No i nie mogłem tego dla was nie nagrać, no bo taka sytuacja może się już nie powtórzyć, bo to jest jednak błąd, który tutaj w tej grze wystąpił. A myślę, że wygląda naprawdę niesamowicie. Choć wiadomo, wraz z ilością pasażerów spadła ilość klatek do praktycznie minimum. To nie zmienia to faktu, że wygląda to naprawdę epicko. Od razu też przyszła mi myśl do głowy, że fajnie jakby był taki scenariusz, w którym musimy określoną ilość ludzi przewieźć z jednej stacji do drugiej, przyjeżdżając po nich kilka razy w jednym scenariuszu, aż stacja zostanie pusta. To by było naprawdę świetne, bo byśmy widzieli, jak zmniejsza się ilość pasażerów. Tutaj by nam pokazywało, że na przykład przewieźliśmy 300 z 3000, jeszcze mamy 2700 pasażerów do przewiezienia i to by było naprawdę fajne. Nawet nie wiem, czemu nikt na to nie wpadł, bo w sumie teraz to się wydaje takie oczywiste. No ale jeszcze w sumie dla porównania zobaczcie, jak wygląda to w TSW2 w prawdziwych godzinach szczytu. To tutaj no, naprawdę jest skromnie i choć w stosunku do normalnego Train Sim World 2 to ilość pasażerów się zwiększyła, to i tak <laughs> to, co się wydarzyło w TS, to naprawdę przyćmiewa godziny szczytu. Oczywiście też w Train Sim World 2 na różnych stacjach jest inaczej i tutaj w sumie wziąłem stację początkową, na której no, zbyt dużo tych pasażerów nie było, więc też jakby no, nie jest to całkowicie miarodajne. No ale tak czy tak, po prostu takie coś mi się wydarzyło i od razu mi się skojarzyło właśnie z godzinami szczytu, no bo trudno by było nie skojarzyć właśnie takiej sytuacji z taką ilością pasażerów właśnie z Train Sim World 2 Rush Hour.
Także to chciałem właśnie tutaj wam pokazać. A jeszcze wracając do tego, że to był błąd w TS, jeśli też mieliście jakieś ciekawe właśnie zdarzenia, które wystąpiły, jakieś dziwne sytuacje, wykolejenia czy coś takiego, to piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie o tym poczytam. A ja już niedługo nagram normalny przejazd tej trasy. A na razie to tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a my się widzimy w następnych odcinkach. Cześć!